Co myśli człowiek w ostatniej sekundzie życia? Nie myśli o wielkich ideach, o Bogu czy o wieczności. Czasem ostatnią myślą jest coś zupełnie absurdalnego. Coś tak małego i kruchego, jak jajka w siatce z zakupami na tylnym siedzeniu. Dla Marka ta ostatnia myśl była właśnie taka. Prosta, ziemska i absolutnie prawdziwa. Deszcz bębnił o dach starego, wysłużonego Opla. To nie był zwykły deszcz. To było natrętne, rytmiczne stukanie, jakby ktoś próbował dobić się do środka. Jakby chciał zmyć z Marka smród taniej wódki, który przesiąkł już nie tylko ubranie, ale i tapicerkę. Smród tygodniowej, gęstej samotności. To był jeden z tych śląskich listopadowych wieczorów, kiedy szarość nie jest tylko kolorem nieba, jest stanem umysłu. Wchodzi pod skórę, osiada w kościach i zostaje tam na zawsze. Zmęczone, rozmazane światła Rybnika tańczyły na mokrym asfalcie, tworząc surrealistyczny obraz, który dla trzeźwego człowieka byłby może piękny. Dla Marka był tylko kolejnym dowodem na to, że świat się rozpada. Gnał przed siebie, choć nie miał pojęcia dokąd. A może właśnie miał. Uciekał. Uciekał przed pustą butelką, która turlała się na siedzeniu przy każdym ostrzejszym ruchu kierownicą. Była jak cichy, drwiący towarzysz podróży. Uciekał przed echem telefonu, który od miesięcy milczał. A raczej to jego córka Kasia milczała. Nie odbierała. Każdy nieodebrany telefon był jak kolejny gwóźdź do trumny relacji, którą sam metodycznie niszczył przez lata. Pamiętał jej ostatnią wiadomość, krótką, chłodną. Tato, nie dzwoń, jak pijesz. Problem w tym, że on pił prawie zawsze, więc nie dzwonił. A cisza, która po tym nastała, była głośniejsza niż wszystkie kłótnie, które kiedykolwiek odbyli. I właśnie wtedy, na zakręcie, który pojawił się znikąd jak pułapka zastawiona przez los, światło stało się wszystkim. Dwa potężne reflektory nadjeżdżającego z naprzeciwka tira zlały się w jedno. Oślepiające słońce. Ostatnie słońce, jakie Marek miał zobaczyć w swoim życiu. Nie było czasu na krzyk, nie było czasu na modlitwę. Był tylko wrzask metalu, giętego i rozrywanego jak papier. Była eksplozja szkła, które przez ułamek sekundy wyglądało jak deszcz diamentów w świetle tej nowej, brutalnej gwiazdy. Ostatnia świadoma myśl Marka nie była o Kasi. Nie była o straconym życiu, ani o piekle, w które po cichu wierzył, że na niego czeka. Była o tej cholernej siatce z zakupami na tylnym siedzeniu. O tym, że jajka na pewno się pobiły.
A potem nastała cisza. To nie była zwykła cisza, taka jak między dźwiękami. To była cisza absolutna. Gęsta, ciężka, jakby ktoś jednym ruchem wyłączył dźwięk całemu światu, zostawiając tylko obraz. Marek poczuł, że staje się niewiarygodnie lekki. Jak dym z komina familoka, który unosi się swobodnie ku szaremu niebu. Znalazł się nad wszystkim. Patrzył w dół na scenę, która jeszcze przed chwilą była jego rzeczywistością. Widział zmasakrowany wrak swojego Opla, owinięty wokół przodu ciężarówki. Widział swoje własne ciało, bezwładnie uwięzione w tej metalowej pułapce. Nie czuł bólu, nie czuł strachu, tylko dziwny, chłodny spokój. Obserwował to wszystko z dystansem, jakby oglądał film, którego zakończenie już znał. Widział twarze gapiów wykrzywione mieszanką grozy i ciekawości. Widział migające, nerwowe niebieskie światła karetki i wozu strażackiego, które cięły ciemność. I wtedy, w tej absolutnie niemożliwej ciszy, usłyszał coś, czego nie powinno słyszeć. Zapamiętajcie ten szczegół, bo on jest kluczem do wszystkiego, co stało się później. Jeden z ratowników medycznych, młody chłopak, może dwudziestokilkuletni, z małym srebrnym kolczykiem w uchu, pochylał się nad jego ciałem. Sprawdzał puls na szyi, świecił latarką w nieruchome źrenice. I robiąc to wszystko, nucił coś cicho pod nosem. To nie był żaden radiowy hit, żadna popularna melodia. To była stara, melancholijna piosenka. Marek rozpoznał ją natychmiast. Czesław Niemen. Dziwny jest ten świat. Jego zmarła żona, Ania, uwielbiała tę piosenkę. Śpiewała ją, kiedy gotowała, kiedy sprzątała, kiedy była szczęśliwa i kiedy było jej źle. To była ścieżka dźwięku ich lepszych lat, zanim alkohol stał się trzecią, a potem jedyną osobą w ich związku. Marek słyszał tę melodię krystalicznie czysto. Każdą nutę, każde zawahanie w głosie tego chłopaka. Ale jak? Jak to możliwe, skoro jego uszy, jego mózg, całe jego fizyczne jestestwo były już tylko bezużytecznym, umierającym mięsem? To pytanie zawisło w przestrzeni, ale nie zdążył na nie odpowiedzieć. Scena wypadku zaczęła się gwałtownie oddalać, jakby patrzył na nią przez odwróconą lornetkę, aż w końcu stała się tylko małym, migoczącym punktem w bezkresnej czerni. Poczuł, że coś go ciągnie. To nie była siła grawitacji, która ściągała jego martwe ciało w dół ku ziemi. To było coś odwrotnego. Delikatne, ale nieubłagane pociągnięcie w górę, w stronę światła, które zaczęło rozpraszać bezkresną czerń.
To światło nie przypominało niczego, co znał. Nie było brutalnym słońcem ani zimnym światłem żarówki. Było żywe, miało w sobie ciepło, które Marek pamięta tylko z jednego miejsca w swoim życiu. Z dłoni matki, kiedy jako mały chłopiec miał gorączkę, a ona kładła mu chłodną dłoń na czole. To było to samo uczucie bezpieczeństwa i bezwarunkowej akceptacji. Światło nie oślepiało.
Ono prześwietlało, przenikało przez niego, a on, będąc już tylko świadomością, nie stawiał żadnego oporu. I w tym świetle Marek zobaczył całe swoje życie. Ale to nie był film odtwarzany klatka po klatce na jakimś niebiańskim ekranie. To było coś znacznie bardziej intymnego i przerażającego. On nie oglądał swoich czynów, on je czuł. Poczuł ostry, rozdzierający ból w sercu Kasi, dokładnie w ten sposób, w jaki ona go czuła, kiedy wparował pijany na jej 18. urodziny. Czuł jej upokorzenie, kiedy bełkotał coś do jej przyjaciół, a ona próbowała go odciągnąć na bok. Czuł gorące łzy wstydu na jej policzkach, jakby były jego własnymi. To nie było wspomnienie, to było ponowne przeżycie, ale z drugiej strony. Ze strony ofiary. Zaraz potem poczuł ciche, pełne rezygnacji rozczarowanie Ani. Poczuł je w jej dłoniach, które stygły, gdy kolejny raz wybierał butelkę zamiast niej. Czuł pustkę w łóżku obok siebie, pustkę, która była krzykiem, choć nigdy nie padło ani jedno słowo. Czuł jej samotność, jej powolne gaśnięcie, jakby sam wysysał z niej życie każdym kolejnym kieliszkiem. To nie był sąd. W tej przestrzeni nie było oskarżyciela ani sędziego w czarnej todze. Nie było ławy przysięgłych. Była tylko prawda. Czysta, obnażona i niewiarygodnie bolesna. Ale jednocześnie była otoczona czymś, czego Marek nie potrafił nazwać. Bezgranicznym, wszechogarniającym zrozumieniem. To było tak, jakby ktoś mówił: tak, to zrobiłeś, to było straszne, ale ja wciąż tu jestem i rozumiem. Wina, ten ciężki, rdzewiejący pancerz, który nosił na sobie przez lata, który zżerał go od środka i kazał mu pić jeszcze więcej, w tym świetle po prostu zaczęła się rozpuszczać. Jak garść soli wrzucona do oceanu. Znikała bez śladu, pozostawiając po sobie tylko czyste zrozumienie.
To była łaska. Słowo, które tyle razy słyszał w kościele, ale które było dla niego tylko pustym dźwiękiem. Aż do teraz. Zrozumiał, że łaska nie jest nagrodą za dobre sprawowanie, jest lekarstwem na truciznę, którą sam w siebie wstrzykiwałeś. I wtedy, gdy myślał, że nic już go nie zaskoczy, zdarzyła się druga, absolutnie niewytłumaczalna rzecz. Nagle, bez żadnego ostrzeżenia, znalazł się w innym miejscu. To nie był niebo ani piekło. To było mieszkanie Kasi w Katowicach, kilkadziesiąt kilometrów od wraku jego Opla. Widział ją. Siedziała przy małym, kuchennym stole, wpatrzona w ekran telefonu, który leżał przed nią. Jej twarz była napięta, jakby czekała na wiadomość, której jednocześnie bała się otrzymać. I wtedy to się stało. Nagle, bez żadnego widocznego powodu, jej ręka drgnięła, jakby porażona niewidzialnym impulsem. Potrąciła stojący na krawędzi stołu kubek. To nie był zwykły kubek. Marek poznał go natychmiast. Niebieski, ceramiczny, w duże białe grochy. Ten, który kupił jej na Dzień Dziecka, kiedy miała może 10 lat. Zanim wszystko się zawaliło, zanim stał się potworem, przed którym uciekała. Kubek spadł na kafelki i roztrzaskał się na setki drobnych kawałków. Marek widział każdy odłamek. Widział, jak światło z kuchennej lampy odbija się w ostrych krawędziach porcelany. Widział każdy detal wzoru, przerwany teraz na zawsze. W tym samym, precyzyjnym momencie zadzwonił jej telefon. Dźwięk wibracji na drewnianym stole był jedynym hałasem w tej scenie. Widział, jak Kasia podnosi aparat drżącą ręką. Widział, jak przykłada go do ucha. I wtedy usłyszał głos. Ale nie z telefonu. Usłyszał go tak, jakby osoba mówiąca stała tuż obok niego. To była jej siostra, ciotka Kasi. Jej głos był zduszony od płaczu. Kasiu, to znowu on. Mieli wypadek. Musisz być silna. Marek stał tam, niewidzialny, będąc czystą świadomością i patrzył, jak świat jego córki rozpada się na kawałki, tak jak ten niebieski kubek na podłodze. Obecność, ta świetlista istota, która była bardziej uczuciem niż formą, przekazała mu myśl. Nie było w tym słów, dźwięków, ale przekaz był doskonale jasny, klarowniejszy niż cokolwiek kiedykolwiek usłyszał.
To nie była groźba, nie była to też obietnica. To było stwierdzenie faktu, wypowiedziane z nieskończoną miłością i cierpliwością. Jeszcze nie czas. Twoja wina jest ci odpuszczona, ale przebaczenie, na które naprawdę czekasz, jest tam, na dole. Wróć i napraw to. To nie był rozkaz, to było zaproszenie. Wybór, którego nigdy nie sądził, że będzie miał. Mógł zostać w tym świetle, w tej bezwarunkowej akceptacji, albo mógł wrócić do bólu, do zniszczonego ciała, do świata pełnego konsekwencji. Do córki, która właśnie dowiedziała się, że jej ojciec alkoholik znowu coś zniszczył. Tym razem, jak sądziła, swoje życie. W ułamku sekundy, który nie należał do żadnego czasu, Marek dokonał wyboru. Nie był to wybór rozumu, ale duszy. Ostatnim obrazem, jaki zobaczył w tamtym miejscu, nie była anielska chwała, ani obietnica wiecznego spokoju. Była to twarz Kasi. Ale nie tej dorosłej, zranionej kobiety, siedzącej w kuchni. Zobaczył ją, kiedy miała 5 lat, a on uczył ją jeździć na małym czerwonym rowerze w parku. Pamiętał, jak puścił siodełko, a ona pojechała sama przez kilka metrów, po czym zachwiała się i upadła na trawę.
Odwróciła się do niego, nie z płaczem, ale z uśmiechem tak szerokim i pełnym czystej, dziecięcej ufności, że serce Marka pękało z miłości. Uśmiech, który mówił: zobacz, tato, udało się, wierzyłeś we mnie. To dla tego uśmiechu musiał wrócić. To dla tej ufności, którą sam podeptał i zniszczył, musiał podjąć walkę. Poczuł gwałtowne, brutalne szarpnięcie. Jakby niewidzialna, kosmiczna lina wędkarska zacięła się w jego istocie i ciągnęła go z powrotem w dół przez warstwy ciemności i materii. Powrót był jak skok do lodowatej, wzburzonej wody z ogromnej wysokości. Światło zniknęło, zastąpione przez potworny ból. Ból, który miał 1000 różnych głosów, łamanych kości, rozrywanych tkanek, zmiażdżonych organów. Cisza eksplodowała w chaosie dźwięków. Słyszał krzyki, metaliczny zgrzyt jakichś maszyn, syreny, głosy mówiące szybko i niezrozumiale. Potem uderzył go zapach, ostry, chemiczny zapach szpitala, mieszanka środków dezynfekujących, krwi i czegoś jeszcze, czegoś nieokreślonego, co pachniało cierpieniem. I wreszcie poczuł ciężar. Niewyobrażalny ciężar własnego ciała, które przygniatało go do materaca. Każdy atom jego istnienia krzyczał z bólu.
A potem nastąpił pierwszy oddech, rozdzierający, palący, jakby wciągał do płuc nie powietrze, a potłuczone szkło. Ten oddech był pieczęcią jego powrotu, bolesnym potwierdzeniem, że znowu jest w więzieniu z ciała. Otworzył oczy, a raczej jedną powiekę, bo druga była spuchnięta i zamknięta. Obraz był zamazany, ale powoli nabierał ostrości. I zobaczył nad sobą twarz. Twarz młodego mężczyzny, skupioną i profesjonalną. Twarz tego samego ratownika, tego z małym srebrnym kolczykiem w uchu. Leżał w szpitalu przez wiele, wiele tygodni. Czas zlewał się w jedno długie pasmo bólu, operacji, kroplówek i półsnu. Lekarze, którzy przychodzili do jego łóżka, mówili o cudzie. Używali słów takich jak niewiarygodne, 1 na milion. Pokazywali mu zdjęcia rentgenowskie, tłumacząc, że nie powinien był przeżyć transportu do szpitala, a co dopiero pierwszej nocy. Rodzina przychodziła i odchodziła. Jego siostra płakała ze szczęścia, gładząc go po ręce. Ale w jej oczach i w oczach innych widział coś jeszcze. Mieszaninę ulgi i starego, dobrze znanego żalu. Ulgę, że żyje, i żal, że znowu muszą przez to przechodzić, przez kolejny dramat spowodowany przez niego. Ale Marek był już kimś innym. Coś fundamentalnego się w nim zmieniło. Strach, ten wszechobecny strach przed karą, przed potępieniem, który pchał go do picia, po prostu zniknął. Został zastąpiony przez cicha, niewzruszona pewność. Pewność, której nie potrafił jeszcze ubrać w słowa, ale która była w nim jak nowy, niewidzialny kręgosłup. Wiedział, że nie musi się już bać. Wiedział, że został mu dany czas. I wiedział, po co. Kiedy w końcu odzyskał siły na tyle, by mówić więcej niż jednym słowem i kiedy rurka intubacyjna zniknęła z jego gardła, pierwszą osobą, o którą poprosił, była Kasia. Pielęgniarka spojrzała na niego ze współczuciem. Państwa córka była tu codziennie, panie Marku. Czekała, aż się pan wybudził. Gdy przyszła następnego dnia, stanęła w drzwiach sali, niepewna i zdystansowana. Wyglądała na zmęczoną. Miała podkrążone oczy, trzymała torebkę przed sobą jak tarczę. Marek patrzył na nią i po raz pierwszy od lat widział ją naprawdę. Nie przez mgłę alkoholu, nie przez pryzmat własnego wstydu. Widział swoją córkę. Nie zaczął od przeprosin. Słowo przepraszam z jego ust było dewalowane, bezwartościowe jak fałszywa moneta. Tysiące razy przepraszał i tysiące razy łamał obietnice. Wiedział, że tym razem musi zacząć od czegoś innego, od prawdy. Spojrzał jej prosto w oczy, a jego głos, wciąż słaby i chrapliwy, był ledwo słyszalny.
Kasiu, powiedz mi, czy ostatnio zbił się ten niebieski kubek w grochy? Widział to. Widział, jak szok rozlewa się po jej twarzy, jak jej oczy rozszerzają się w niedowierzaniu, a ochronna maska pęka na 1000 kawałków. Zanim zdążyła cokolwiek odpowiedzieć, kontynuował, powoli, z trudem łapiąc oddech. W noc wypadku stał na stole w kuchni. Upuściłaś go, kiedy zadzwonił telefon od ciotki Eli. Kasia cofnęła się o krok, jakby uderzył ją niewidzialny podmuch wiatru. Oparła się o framugę drzwi. Patrzyła na niego, jakby widziała ducha. A chłopak z karetki, dodał Marek, ten z kolczykiem w uchu, nucił piosenkę Niemena. Dziwny jest ten świat. Słyszałem go. Szczegół po szczególe, słowo po słowie, budował most nad przepaścią, którą sam przez lata tak staranie kopał. To nie były argumenty, to nie były prośby o litość. To były fakty, niemożliwe, niewytłumaczalne, ale prawdziwe fakty, które łączyli jego świat z jego światem w sposób, którego nie dało się zignorować. Patrzył, jak w jej oczach szok powoli ustępuje miejscu czemuś innemu, czemuś, czego nie widział od lat. To była mieszanka strachu i ciekawości. Po raz pierwszy od lat nie patrzyła na niego jak na problem, ale jak na tajemnicę. Ale Marek wiedział, że to wszystko, te wszystkie cudowne szczegóły, to był tylko dowód, tylko klucz, który miał otworzyć drzwi. Prawdziwa wiadomość była znacznie prostsza, a jednocześnie nieskończenie trudniejsza do przekazania. Bo jak opowiedzieć o świetle, które leczy, komuś, kto przez całe życie widział tylko mrok, który sam stworzyłem?
Jak wytłumaczyć, że przebaczenie nie jest czymś, na co trzeba zasłużyć po ciężkiej walce, ale czymś, co po prostu jest i czeka, by je przyjąć? Wiedział, że to dopiero początek. Początek najtrudniejszej drogi w jego życiu. Drogi nie do nieba, do którego już na chwilę zajrzał, ale z powrotem. Z powrotem na ziemię. Z powrotem do córki. Kasia stała w progu, blada jak ściana za nią. Nie powiedziała nic. Nie musiała. Marek widział w jej oczach całą historię ich bólu. Ale teraz, po raz pierwszy, zobaczył w nich także pęknięcie. Drobne, cieniutkie jak rysa na starym szkle, ale jednak. Pęknięcie w murze, który budowała wokół siebie latami, żeby go do siebie nie dopuścić. To pęknięcie nie było jeszcze przebaczeniem. Było czymś znacznie bardziej kruchym i cennym. Było możliwością. Rehabilitacja była piekłem na ziemi. Każdy ruch sprawiał ból, który przypominał mu o wrzasku giętego metalu. Każdy krok z pomocą balkonika był upokarzającym przypomnieniem o własnej słabości. Ale ten ból był inny. Był czysty. Był ceną za powrót, a nie karą za grzechy.
I w tym bólu Marek odnalazł dziwną formę pokuty. Nie tej narzuconej z góry, ale tej wybranej. Kasia przychodziła. Nie codziennie, ale regularnie. Przynosiła mu gazety, których nie czytał, i owoce, których nie jadł. Siadała na krześle obok łóżka i często po prostu milczeli. Ale to milczenie było inne niż to, które panowało między nimi przez lata. Tamto było ciężkie od niewypowiedzianych oskarżeń. To nowe milczenie było badawcze, czekające, jak cisza przed świtem. Pewnego dnia, kiedy uczył się na nowo chodzić, potknął się i prawie upadł. Fizjoterapeuta złapał go w ostatniej chwili. Marek zobaczył w oczach Kasi błysk strachu. Ale nie był to strach o jego zdrowie. To był stary, dobrze jej znany strach. Strach, że znowu upadnie. W przenośni, że wróci do butelki. Wtedy zrozumiał. Jego cudowne doświadczenie, te wszystkie dowody, nie miały dla niej znaczenia, jeśli nie pójdą za nimi czyny. Słowa były tanie. On musiał pokazać jej prawdę swoimi nogami, które uparcie stawiały kroki, swoimi rękami, które nie sięgały po kieliszek, swoimi dniami, które były trzeźwe. Po wyjściu ze szpitala zamieszkał w małym, wynajętym pokoju. Pierwsze tygodnie były najgorsze. Świat na zewnątrz był polem minowym. Każdy sklep z alkoholem, każdy bar, którego szyld mrugał w deszczu, był syrenim śpiewem wzywającym go z powrotem na skały. Ale za każdym razem, gdy czuł ten stary, znajomy głód, zamykał oczy i nie widział światła z tamtego miejsca. Widział coś znacznie potężniejszego. Uśmiech pięcioletniej dziewczynki na czerwonym rowerku. I to wystarczało. Przestał próbować opowiadać o tym, co przeżył. Zrozumiał, że pewnych rzeczy nie da się ubrać w słowa. Jak opisać kolor, którego nikt nigdy nie widział? Jak opisać uczucie bycia bezgranicznie kochanym, pomimo wszystkiego? Wiedział, że jego świadectwem nie może być opowieść, musi nim być jego życie. Przełom nastąpił kilka miesięcy później, w szary, wtorkowy wieczór. Kasia przyszła do niego bez zapowiedzi. Przyniosła słoik zupy ogórkowej, taką, jaką kiedyś robiła jej matka. Postawiła go na stole, nalała do dwóch talerzy. Jedli w ciszy, przerywane tylko stukaniem łyżek. Gdy skończyli, Kasia nie wstała od razu. Patrzyła na swoje puste naczynie, a potem podniosła wzrok na niego i zapytała cicho, jakby bała się odpowiedzi. Tato, czy tam, czy widziałeś mamę? Marek poczuł, jak ściska mu się gardło. Pokręcił głowę. Nie, nie widziałem jej, ale czułem ją. Czułem jej miłość w tym wszystkim, jakby była częścią tego światła.
Kasia patrzyła na niego przez długą chwilę, a potem po raz pierwszy od lat po jej policzku spłynęła łza. Ale to nie była łza żalu ani złości. To była łza ulgi. Nie było wielkiej sceny pojednania. Nie było dramatycznych wyznań. Przebaczenie przyszło po cichu. Nie jak burza, ale jak powolna odwilż po długiej zimie. Przyszło w setkach małych gestów. We wspólnym spacerze, w telefonie bez powodu, w prośbie o pomoc przy wniesieniu ciężkich zakupów, w tym, że znowu zaczęła nazywać go tatą, a nie on. Rok po wypadku pojechali razem na cmentarz, na grób Ani. Stali nad zimną, kamienną płytą. Marek położył na niej świeże kwiaty. Nie modlił się o przebaczenie, nie prosił o nic. Po prostu stał tam, trzeźwy i obecny, obok swojej córki. I wiedział, że Ania by tego chciała. To była najlepsza modlitwa, jaką mógł jej ofiarować. Gdy odchodzili, Kasia wsunęła swoją rękę pod jego ramię. Ten prosty, ufny gest był jak pieczęć, jak ostateczne potwierdzenie, że wrócił. Nie z tamtego świata, ale do niej. Marek zrozumiał wtedy najważniejszą rzecz. To, co przeżył w świetle, ta bezwarunkowa łaska, nie